Jeżeli chodzi o ceny biletów, to są wysokie, bo kosztuje czterdzieści euro za dorosłego, a jeżeli wchodzicie po godzinie piętnastej, to kosztuje trzydzieści euro. Za dzieci do siódmego roku życia nic nie płacicie. Bilety mamy już kupione, idziemy teraz do autokaru, który odjeżdża co dwadzieścia minut. Jesteśmy dokładnie teraz w tym miejscu, gdzie jest kropeczka, czyli jesteśmy na górze wodospadu. I potem będziemy sobie schodzić w dół wodospadu, żeby zobaczyć tą kładkę. I doszliśmy już do punktu, który jest takim punktem głównym. No i tutaj jest wodospad w całej okazałości.